I co jest tutaj ciekawą i rzadką rzeczą, słuchajcie, i wózek, i stół, i laweta mają zgodność numeryczną. Wszystkie numery się zgadzają.
Wesprzyj nas na Patronite.
Witam wszystkich w drugiej części odbudowy lawety fortecznej do karabinu MG34. Dzisiaj zaprezentuję Wam całość. Już jest zrobiona, wyremontowana i pokażę Wam tą część techniczną i to, co udało mi się zrobić przez te parę miesięcy pracy, która kosztowała mnie troszeczkę pieniędzy, no i czasu. Oto ona. Tak jak ją widzicie, już jest zrobiona laweta forteczna do karabinu MG34. Zawsze była ona moim marzeniem. Już wiele, wiele lat temu, gdy wyremontowałem pierwszą lawetę do karabinu MG08, zawsze marzyłem, żeby zdobyć lawetę do karabinu 34. Udało mi się to w zeszłym roku. Widzieliście zapewne filmik. Ona była w stanie dość mocno zardzewiałym. Tak samo ten ring i podest również były do remontu, zardzewiałe. Wszystko trzeba było uzupełnić, pospawać, brakujące detale podorabiać, tak żeby to miało ręce i nogi i żeby zbliżyć się jak najbardziej do oryginału. Chciałbym Wam teraz opowiedzieć, w jaki sposób przeprowadziłem renowację tej lawety. Chemicznie. Mogłem to zrobić oczywiście w sposób brutalny, czyli wypiaskować całą lawetę i ją od nowa pomalować, ale chciałem zachować jak najwięcej oryginalnej farby, co mi się wydaje, że zakończyło się całkiem niezłym sukcesem. Tu możecie zobaczyć na przykład elementy, które były wcześniej pokryte rdzą i już tej rdzy nie ma. Właśnie ta chemia spowodowała to, że Pozbawiłem tej lawety całej powłoki z rdzy, maksymalnie zachowując oryginalną farbę. To był kompromis między tym, ile zdejmę rdzy, a ile zachowam farbę. Także ten proces cały czas był kontrolowany i za każdym razem musiałem z tej chemii wyciągać, przeczyszczać miotełką i patrzeć, czy chemia nie bierze już mi tej powłoki lakieru. Chciałem dopowiedzieć jeszcze, że żeby przeprowadzić ten remont, musiałem rozebrać ją na kawałki, praktycznie do każdego drobnego elementu, tak żeby dostać się maksymalnie w zakamarki i tą rdzę usunąć. Bardzo dużo elementów było tutaj zastanych, zardzewiałych. Na przykład ta blokada, ten ogranicznik skrętu, ten młotek tutaj blokujący odchylanie tej lawety, rolki przesuwu, wszystkie były zardzewiałe, zapietrzone, wszystkie musiałem rozebrać i wyczyścić. Chciałbym wrócić jeszcze do tej kolumny peryskopu, którą udostępniło mi Muzeum MRU w Pniewie, która będzie uzupełnieniem tego podestu razem z lawetą. Słuchajcie, w czasie remontu tej podstawy odkryłem pewną rzecz. Mianowicie w samej podstawie tej kolumny są takie cztery talerzyki, które są obracane. I zastanawiałem się, dlaczego one są obracane, po prostu te talerzyki. I wymyśliłem coś takiego. Mianowicie, gdy peryskop szedł do góry w kopułę, musiał idealnie trafiać w ten otwór w kopule. I podejrzewam, że przez niedoskonałości wykonania tego podestu Niemcy po prostu rozwiązali to w ten sposób, że właśnie zrobili tak te cztery talerzyki regulacyjne i można było po prostu tą podstawą delikatnie przesuwać po centymetr, dwa w każdą stronę i wtedy sobie mogli idealnie wyregulować peryskop, który trafiał w górny otwór kopuły. W jaki sposób to odkryłem? Słuchajcie, w internecie po prostu znalazłem fotkę, oryginalną fotkę niemiecką, na której ta podstawa podestu była przesunięta do krawędzi. I mówię, tak sobie myślę, do czegoś to te talerzyki służą. I właśnie do tego, żeby regulować idealną osiowość peryskopu z otworem w kopule.
Słuchajcie, właśnie wszedłem na podest. Podest z ringiem, z lawetą, z kolumną peryskopu. Słuchajcie, to jest środek. Trzeba sobie wyobrazić, że jestem w środku kopuły pancernej. Nade mną jest ponad 50-tonowa kopuła sześciostrzelnicowa. I właśnie w tych strzelnicach, w jarzmo tej strzelnicy wchodziła ta półkopuła lawety. Ona tam się zakleszczała za pomocą tutaj mechanizmów blokujących i przez tą strzelnicę był prowadzony ostrzał. Pokażę Wam teraz, jak zmienia się strzelnicę, czyli jak lawetę przesuwamy do strzelnicy sąsiedniej. Jest tutaj taki mechanizm blokujący. Spuszczamy go na dół, spuszczamy całą lawetę w dół. Tu jest taki mechanizm blokujący dociskanie tej lawety do tego ringu. Tu jest mechanizm odblokowujący trzpień ustalający pozycję. I teraz w tym momencie przesuwamy tą lawetę do drugiej strzelnicy. Ona się automatycznie zazębia. W następnej kolejności z powrotem musimy zablokować tą korbką lawetę na ringu, podnieść lawetę do góry i zablokować. I mamy lawetę w ciągu paru sekund zamontowaną w drugiej sąsiedniej strzelnicy. Mamy teraz lawetę w pozycji do założenia karabinu i optyki. Pokażę teraz, jak to się zakłada. To jest karabin MG 34, który był stosowany w tego typu lawetach. Słuchajcie, karabin jest typowy, normalny, frontowy. Jedyna różnica jest taka, że ma założony tutaj adapter, który pasuje do tej głowicy lawety. Pokażę teraz, jak to się montuje. Karabin już siedzi w swoim łożu.
I tutaj za pomocą tego motylka dociskamy karabin, także on już nam sztywno siedzi w jarzmie. I teraz możemy przejść do montowania optyki. Po założeniu karabinu montujemy celownik optyczny PZF-1, specjalnie skonstruowany do tego typu lawety. Karabin mamy praktycznie przygotowany do strzelania. Brakuje nam jedynie skrzynki z taśmą amunicyjną. Następnym etapem będzie montaż skrzynki amunicyjnej. W tym celu musimy przesunąć na bok celownik optyczny, otworzyć klapę karabinu i teraz możemy przystępować do montażu skrzynki. Jest to skrzynka PZ34, dedykowana tylko i wyłącznie do tego typu lawet. Rzadko ją można spotkać na rynku militariów. Karabin aktualnie jest gotowy do strzelania. Laweta, słuchajcie, to jest dość skomplikowane urządzenie. Mamy tutaj cały zestaw przekładni regulacyjnych, kąta odchylenia. Niestety brakuje tutaj jeszcze u mnie dwóch, trzech elementów, które niebawem będę miał. Pokażę Wam teraz, jak się kręciło tą lawetą. Słuchajcie, mamy tutaj korbkę, dół, góra. Możemy przesuwać, tutaj są ograniczniki skrętu poziomego. Przesuwamy lawetę w lewo, w prawo. Tymi ogranicznikami oczywiście ustalamy ten kąt skrętu. Także jak je tutaj poprzesuniemy, to mamy ten skręt ograniczony tymi nastawami, które chcemy. W tej lawecie, słuchajcie, mamy skalę. Tutaj jest skala pozioma i z drugiej strony Jest skala pionowa. Wszystkie skale i te urządzenia do nastaw są podświetlane lampkami. Słuchajcie, celownik również miał swoje podświetlenie. To jest taka lampka firmy Zeiss Ikon, która podświetlała nam skalę w tym celowniku. Pokażę Wam teraz, w jak szybki sposób można było wymieniać lufę. Tu mamy po lewej stronie taki specjalny przycisk, blokadę. Otwieramy karabin. Mamy dostęp do lufy, wyciągamy. Tu na dole jest specjalny stojak na 6 zapasowych luf. Gorącą lufę wsadzamy w stojak, bierzemy nową, zimną, wsadzamy i montujemy karabin z powrotem. Pewnie zastanawiacie się, do czego, słuchajcie, służy ten wąż. Przez cały film, cały czas sobie tutaj dyndał spod tej lawety. I do czego on służył? Słuchajcie, służył do zrzutu łusek. Podczas strzelania są setki łusek, które gdzieś muszą być zgromadzone. Nie ma tutaj worka, jak w przypadku innych karabinów, tylko łuski lecą tym wężem do tego korytka i następuje zrzut piętro niżej tych łusek. Tam na końcu jest wylot, w którym te łuski są zbierane do kupy. Tak jak wspomniałem w poprzednim filmie, chciałem wspomnieć o tym, że jest to jedna z nielicznych lawet na terenie naszego kraju. Wiadomo mi o dwóch sztukach, które pochodziły z terenu MRU. Jeszcze jest parę sztuk, które gdzieś są na terenie Polski, ale lawety na ringu i podejście, o takiej lawecie nie słyszałem. I co jest tutaj ciekawą i rzadką rzeczą, słuchajcie, i wózek, i stół, i laweta mają zgodność numeryczną. Wszystkie numery się zgadzają. Także jest to taki sobie bardzo ładny komplecik.
Kończąc ten film, słuchajcie, chciałbym Was serdecznie zaprosić do Muzeum Fortyfikacji Nietoperzy w Pniewie. Ta laweta za parę dni tam trafi i będzie stałą ekspozycją na wystawie. Ja również pracuję w muzeum, jeżdżę transporterem opancerzonym BTR 152 i również zapraszam na przejażdżki ze mną transporterem.
Dzięki pasji, wiedzy i niezwykłej determinacji laweta MG 34 odzyskała swoje miejsce w historii. Zrekonstruowana z oryginalnych części przez Piotra Starostę, kolekcjonera i poszukiwacza, który przywrócił jej dawny charakter. To nie tylko rekonstrukcja, to świadectwo historii, precyzji niemieckiej inżynierii i ogromnej determinacji jednego człowieka. Dzięki takim ludziom jak Piotr Starosta przeszłość ożywa na nowo.